Witam wszystkich w tym materiale. Będę pokazywał, pokażę wam moje zdobycze, zdobycze w, z roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego. No nie ma zbyt tego zbyt wiele. No, ale mam nadzieję, że będzie lepiej. Burnout Revenge na PlayStation dwa. Wydanie polskie, ale gra jest po angielsku. Kupione na giełdzie. Gwiezdne Wojny i Wojny Klonów na Nintendo Wii. Taka popierdółka. Także na, kupione na giełdzie. Chyba po piętnaście złotych te gry były. Lego The Movie. Kupione na giełdzie za chyba trzy dychy. Albo cztery. Nie pamiętam już tego. Tu Lego Batman trzy poza Gotham, poza Gotham. Mm, polskie wydanie. To też kupione na giełdzie za właśnie chyba trzydzieści lub czterdzieści złotych. Tu już mam Gran Turismo trzy. Aspect. Nie grałem jeszcze, ale wiem, że działa. Co ciekawe, wydanie jest po angiels-, angielskie, ale instrukcję mam w wydaniu polskiego. Polskie wydanie. Więc no ciekawie. Oczywiście gra po polsku nie jest. Kupiona w właśnie Ceksie za dwie dychy. Ta gra też kupiona w Ceksie. Ratchet and Clank trzy za cztery dychy. No nie jest to wydanie angielskie. No ale od biedy niech będzie. Onrush za cztery dychy, także kupiony w Ceksie. Jest tu nawet czas po polsku, więc po części jest to polskie wydanie. Albo i nie, bo tu byłoby po polsku. Cholera wie. Ale gra po polsku jest.
Tu jest New Super Mario Bros. Wii na Nintendo Wii. Kupione za sto dziesięć złotych. Było za sto dwadzieścia. Udało się, <laughs> udało się obniżyć o dziesięć złotych. Zawsze to coś. O, płyta w konsoli. Musicie mi wierzyć na słowo, że mam płytę. Fajne to, że jest cała makulatura, że nic nie zginęło. A nawet są dwie ulotki. Kolorowa. Sonic Generation na Xboxa, na Xboxa trzysta sześćdziesiąt za sześć dych, ale uruchamia się także na łanie. Więc problemu nie ma. Można sobie pograć. Oczywiście gra po polsku nie jest, jest po angielsku, ale tam mniejsza o to. I ostatnia gra w kolekcji. Mm, ta też gra kupiona w Ceksie. A to na O L X-ie. Lego Ninjago The Movie za cztery dychy, polskie wydanie, kupione w Ceksie. Płyta też w konsoli, bo jest ogrywane. I tak oto skromnie, taki skromny ten rok był. No nie było zbyt wielu tych gier. No szkoda. A co ja zrobię? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. No i dziesięć gier. Średnio nawet je... Gdzie? Mm.
Gran Turismo nawet nie przeszedłem, w ogóle nie grałem. No tak dość, dość kiepsko. Ale były pewne problemy, skąd dlatego tak mało gier kupionych. Wiadomo, pieniądze na, drze na drzewie nie rosną, ale oby było lepiej.